Też mi gdzieś tam na rolkach, Boże, jakie to są kocopoły, Jezus Maria. Jak się tam gdzieś przewija poradnik jeden z drugim, co z tą nerwicą i to tam na przykład jest, generalne założenia są takie, żeby się angażować, biegaj, skacz, pływaj, 10 kilometrów dziennie, roweru, nie wiem, czegokolwiek, działaj, działaj, nie siedź w domu. A ja czytam jakby te słowa, czyli uciekaj, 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 nie akceptuj, uciekaj, jak siądziesz na tyłku w domu, to cię będzie rzucać, więc uciekaj i tak w kółko. Myślę sobie, rany boskie, jak ludzie, jak wy macie tak wychodzić z nerwicy, nie daj Boże, to wy w życiu z tego nie wyjdziecie w ten sposób. Wy macie żyć tak, jak wy chcecie żyć, a nie biegać, latać i pływać, bo brak odczuwania lęku was do tego ciągnie. Czyli jak będę biegał, latał, tańczył, pływał, wtedy lęku nie odczuwam i gdyby nie to, to ja bym tego nie robił. Czyli ja nie żyję tak, jak ja chcę, tylko żyję pod dyktando emocji. No to cudownie, no to gratuluję. Tak chcecie żyć, no to możecie tak żyć. Chcesz biegać? Biegaj. Chcesz jeździć na rowerze? Jeździ. Ale nie dlatego, że lęk cię do tego wypycha, tylko dlatego, że ty masz ochotę jeździć na tym rowerze. A nie po to, żeby to ma wynikać z ciebie. A nie z tego, że redukujesz tym lęk. To nie jest wychodzenie z nerwicy, to jest utrzymywanie problemu i zamiatanie go pod dywan.